Za dużo bierze.
Dzień dobry.
Ogromnie się cieszymy, że pan minister przyjechał do pięknego miasta Bochni Solnej. I wszyscy witamy, witamy serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa.
Szanowni Państwo, dzień dobry Państwu. Chciałem serdecznie powitać kandydata do Europarlamentu, pana ministra Patryka Jakiego, który jest chyba pierwszy raz w naszym królewskim mieście w Bochni, ale dużo o nim myśli, też planuje różne tutaj rzeczy, także myślę, że tutaj dzisiaj z Państwem podyskutuje i przedstawi Państwu też, jak on widzi swoją współpracę w Parlamencie Europejskim. Oddaję głos panu ministrowi. Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, że Państwo znaleźliście chwilę czasu swojego prywatnego, żeby porozmawiać tak naprawdę o przyszłości Polski. Ponieważ, proszę Państwa, ja od rana do wieczora każdego dnia teraz jeżdżę po mniejszych, po większych miejscowościach, dlatego że mam silne przekonanie i będę chciał Państwu dzisiaj o tym powiedzieć, że w najbliższych miesiącach zdecydują się, i to powiem bez kozery, losy Polski. Dlatego, że te wybory, które dzisiaj są przed nami, czyli najpierw wybory do Parlamentu Europejskiego, a potem wybory do Parlamentu Krajowego, dzieją się w sytuacji naprawdę przełomowej. Ja powiem Państwu, będę pokazywał Państwu, będę próbował udowodnić, dlaczego te wybory są tak istotne, jak nigdy nie były. Ja w ogóle wyborami do Parlamentu Europejskiego pewnie jeszcze wiele lat do tyłu bym się nie przejmował, ale teraz sytuacja jest znacząco inna. Powiem Państwu dlaczego. Dlatego, że muszę na chwilę przeprowadzić taką genezę, to znaczy od czego w ogóle zaczęła się wspólnota europejska. Proszę Państwa, Robert Schuman, jeden z twórców wspólnoty europejskiej, osoba w ogóle, która przechodzi proces beatyfikacji, jak Państwo wiecie, tworzyła Unię Europejską od Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali. Unia Europejska, czyli ta wspólnota europejska wtedy miała być miejscem swobodnej wymiany produktów, towarów, zatem potem poszła swobodna wymiana kapitału ludzkiego, co nazywamy strefą Schengen, to znaczy wolnym przejściem pomiędzy państwami bez tych starych bramek i tak dalej. Plus oczywiście wspólnota oparta silnie na wartościach chrześcijańskich. I proszę Państwa, w 2003 roku wszyscy poszliśmy do referendum, czy wejść do Unii Europejskiej, czy nie. I podpisaliśmy swego rodzaju umowę. Państwo podpisaliście też tą umowę z wspólnotą i ta umowa opierała się na czym? Znaczy, jaka miała być Unia Europejska? Unia Europejska miała być taka dokładnie, jak chciał Robert Schuman. To znaczy Unia Europejska miała być miejscem swobodnego przepływu usług, towarów, ludzi, miała być miejscem, które będzie oparte o wieloletnią tradycję europejską, to znaczy na chrześcijaństwie. Jednocześnie miała być miejscem, które będzie szanowało tradycje państw członkowskich, tradycje, historię państw członkowskich. Taka Unia Europejska wszystkim odpowiadała, dlatego że przecież my chcemy, żeby polskie państwo było, żeby polscy przedsiębiorcy mogli robić interesy w Europie, są bardzo pracowici, poradzą sobie z tym wszystkim. No i teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy ta umowa, którą wtedy podpisaliśmy, jest dzisiaj przestrzegana. Jak to wygląda w praktyce? I pokażę Państwu jakby w kilku wymiarach, jak bardzo zmieniła się ta sytuacja, jak bardzo wpływa na nasze życie i jak trudne decyzje teraz stoją przed nami. Pierwszy wymiar to jest wymiar legislacyjny, czyli prawo. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w tej chwili 75% prawa, które obowiązuje w Polsce, również tutaj u Państwa, siłą rzeczy jest tworzone w Unii Europejskiej. I pewnie nie byłoby z tym jakiegoś dużego problemu, gdyby to było prawo, które służy wszystkim obywatelom. Problem polega na tym, że duża część tego prawa to jest prawo, które mógłbym podzielić na kilka kategorii, ale jedną z nich to są niestety absurdy unijne. Kolejną to są projekty typowo lobbystyczne, które pomagają największym państwom kosztem państw mniejszych czy słabszych. Podam jakby, proszę Państwa, no w ogóle Bruksela zatrudnia 50 tysięcy, około 50 tysięcy urzędników, tam najniżsi asystenci zarabiają więcej niż prezydent RP. Oprócz tego dochodzi do tego około 25 tysięcy oficjalnie zarejestrowanych lobbystów, których zadaniem jest to, aby tworzyć prawo, które jest dobre często dla dużych państw bądź dużych korporacji. I podam przykład, czyli od tego najniższego do takiego największego, kilka posłużę się przykładami. Proszę Państwa, no najpierw te absurdy europejskie. Znaczy, to jest tak, że o części pewnie Państwo słyszeliście, ale przykładowo. Urzędnicy europejscy długo się zastanawiali, czy ślimak to ślimak, czy ślimak to ryba. To był prawdziwy dylemat. Skąd ten dylemat się wziął? Ten dylemat się, proszę Państwa, wziął z tego, że bardzo zależało na tym Francji, żeby uznać, że ślimak to nie ślimak, tylko ryba, dlatego że okazało się, że Unia Europejska daje dopłaty do ryb, a nie do ślimaków, prawda? Dlatego po wielu dyskusjach uznano, że jednak ślimak to nie ślimak, tylko ryba, prawda? I to była oficjalna interpretacja. Inny przypadek, proszę Państwa, marchew. Mianowicie Unia Europejska podjęła temat marchwi i bardzo długo się urzędnicy zastanawiali, czy marchew to marchew, czy marchew to jest owoc. I to jest tak, że dlaczego znów ta dyskusja się toczyła? Dlatego, że z kolei zależało na tym bardzo Portugalii, ponieważ okazało się, że są dopłaty europejskie do dżemów z owoców, dlatego musieli uznać, że, prawda, marchew to jest owoc i ostatecznie uznali, że marchew to jest owoc. Oprócz tego tworzyli jakby wiele innych absurdów już w ogóle nie związanych z tym jakby działaniem lobbystycznym, tylko z udowodnieniem jakby sensu własnego istnienia ci urzędnicy. Na przykład stworzyli instrukcję noszenia kaloszy. Jakby ktoś z Państwa miał problem, jak się wkłada czy ściąga za kalosze, to zawsze urzędnik europejski służy pomocą, prawda? Albo na przykład jak się wchodzi na drabinę, jak się schodzi z drabiny. To też taka instrukcja za ciężkie pieniądze powstała. Dlatego, proszę Państwa, ale oprócz, no jeszcze taki słynny przypadek, to być może Państwo o tym słyszeliście, mianowicie długa dyskusja w Parlamencie Europejskim trwała na temat tego, czym jest banan, prawda? I to było tak, że ostatecznie urzędnicy uznali, że bananem jest tylko banan, który ma 14 centymetrów i krzywizna w środku wynosi 27 milimetrów. Czyli, proszę Państwa, jeżeli macie Państwo dwa banany i jeden banan ma zakrzywienie 27 mm, a drugi banan nie ma zakrzywienia 27 mm, to znaczy ten drugi nie jest bananem, prawda? Dlatego a wiecie Państwo dlaczego? A wiecie Państwo dlaczego? Dlatego, że dwóm największym producentom bananów w Europie nagle w paradę zaczęli wchodzić, czyli tam była Chiquita i jeszcze tam jakiś inny producent. Dwóm największym producentom bananów w Europie zależało na tym, żeby wykluczyć pozostałych regionalnych małych producentów, którzy mieli mniejsze banany regionalne, często lepszej jakości, prawda? I w związku z tym sobie wykombinowali, że te mniejsze się wykluczy, jak się zacznie mierzyć krzywiznę w środku banana, prawda? I o ile to pokazuje Państwu jakby te śmieszne przykłady, ale prawda jest taka, że każdego tygodnia toczy się w Parlamencie Europejskim właśnie taka walka, o której często nawet nie wiemy, dotycząca naszych żywotnych interesów. I o ile to są te przykłady trochę śmieszniejsze, no to ja podam jakby przykład trochę półkę wyżej, ważniejszy. Mianowicie, przykładowo, Polska jest potentatem, jeżeli chodzi o logistykę, transport, spedycję, firmy transportowe. Ma prawie 30% całego rynku europejskiego. Ale oczywiście duże państwa, czy firmy z dużych państw mają jakby ochotę na ten rynek, prawda? Żeby odebrać Polsce ten fragment tego. I co zrobiły? Stworzyły coś takiego jak dyrektywę o mobilności, to się tak nazywa. Ta dyrektywa nakładała szereg nowych obowiązków, które głównie uderzały w polskich transportowców dotyczących rozliczania godzin pracy, rozliczania dodatkowych jakichś tam podatków, taks tak zwanych i tak dalej. Po co? Po to, żeby w mojej ocenie właśnie wejść w ten rynek, wykluczyć, jakby zabrać część rynku Polsce. Taka sama była dyskusja też długa dotycząca na przykład, Polska jest też potentatem, jeżeli chodzi o produkcję zniczy. Są dwie firmy polskie, takie duże, gdzie próbowano wprowadzić dyrektywę dotyczącą tego zakazania składu, którego stosują polskie firmy do produkcji zniczy. To te firmy polskie by padły, gdyby to prawo weszło w życie i w to miejsce musiałyby wejść inne firmy pewnie z tych dużych państw i tak dalej, i tak dalej. I to jest jakby ten drugi poziom, czyli walki o nasze interesy gospodarcze. Jest jeszcze ten najwyższy poziom, mianowicie walki już o polską rację stanu. I tu mamy przykład Z niedawna, mianowicie Państwo pewnie słyszeliście o czymś takim jak ACTA 2, znaczy zostało uchwalone ACTA 2 w Parlamencie Europejskim. No, wielu publicystów słusznie zwraca na to uwagę, że jest to jakby zagrożenie wolności słowa w internecie, ale tak naprawdę warto się głębiej przyjrzeć temu prawu. Znaczy stworzyć taką wiwisekcję, podłożyć taką lupę i zobaczyć, o co tu chodzi, zobaczyć tło w ogóle całego tego prawa. I co się okazuje? Okazuje się, że gazety zagraniczne zaczęły opisywać, jakie było tło stworzenia tego prawa. I okazuje się, że bardzo na tym prawie zależało Francji. Francji dlatego, że tam są największe to jest stowarzyszenia, zrzeszenia twórców, którzy najwięcej na tym zarobią. Oni sami zresztą mają takie prawo, dlatego chcieli je wprowadzić w Unii Europejskiej. Ale żeby je wprowadzić, oczywiście musieli się na to zgodzić Niemcy. I zaczęli negocjacje z Niemcami. I okazało się, co pisze prasa. Prasa pisze zagraniczna. Prasa pisze, że Niemcy zgodziły się, dogadały się z Francją na takich zasadach, że Niemcy popierają to prawo, a w zamian za to Francja popiera co? Nord Stream 2. No i tutaj, proszę Państwa, już żarty się kończą, dlatego że jak Państwo wiecie, w ogóle sam jakby u podstaw projekt Nord Stream 2 polega na czym? Polega na tym, że prowadzi się rurę z Niemiec do Rosji, rurę, która pod wodą, która jest już przeprowadzona na ziemi, dokładnie geograficznie w tym samym miejscu, prawda? Która jest już zbudowana. Tylko różnica polega na czym? Różnica polega na tym, że ta akurat na górze pod wodą omija Polskę i prowadzenie tam energii jest 6 razy droższe niż to, co jest na ziemi. Czyli trzeba sobie zadać pytanie, no to po co ktoś ma jakby inwestować w budowę czegoś pod wodą, skoro ma to na ziemi i tam to jest 6 razy droższe niż to, które ma w ziemi. Prawda? I to już dotyczy jakby już żywotnych interesów państwa i dlatego chcę pokazać, jak bardzo jakby istotna jest ta rozgrywka również na gruncie prawa europejskiego. Drugi wymiar, czyli pierwszy to jest ten wymiar prawa legislacyjny. Drugi wymiar to jest wymiar wartość aksjologiczny, tak naprawdę wartości fundamentów. Proszę Państwa, to jest tak, że Unia Europejska, czy też ważni urzędnicy europejscy poświęcili w ostatnich latach bardzo wiele pieniędzy, swojego czasu, żeby niszczyć podstawy, które są nam bliskie, podstawy cywilizacji chrześcijańskiej, podstawy instytucji rodziny. Proszę Państwa, to jest tak, że ponad 250 razy w poprzednim Parlamencie Europejskim głosowano za różnego rodzaju formami prawa dotyczącymi LGBT. 250 razy. Za tym zawsze szły pieniądze oczywiście, tak? Pieniądze dla różnego rodzaju organizacji i tak dalej. Podam Państwu jakby praktyczny przykład. Praktyczny przykład. Stworzono na przykład agencję do spraw równości płci, tak to się nazywa ta agencja. Jej siedziba akurat znajduje się na Litwie. Wydano na to 52 miliony euro również z naszych podatków. I czym się zajmuje ta instytucja? Proszę Państwa, ta instytucja zajmuje się tym, żeby dbać o język wszystkich dokumentów, które wychodzą na terenie Unii Europejskiej. Poradniki, instrukcje, prawa, dokumenty wszystkich dokumentów Po to, żeby język, który jest używany w tych dokumentach, jak cenzorzy starzy, był językiem neutralnym płciowo. Co to oznacza? To oznacza, że nie wolno używać słów mama i tata, prawda? Mężczyzna, kobieta, dlatego że płeć jest czymś, co można sobie wybrać, prawda? Tak oni uważają. Dlatego chcę Państwu powiedzieć, że w tych dokumentach są zapisy mówiące o tym, że przecież to na przykład jak uważa wielu Polaków, to to jest kwestia no nie biologiczna, tylko kulturowa, czyli to są uwarunkowania kulturowe. Oni mówią o tym, że są uwarunkowania kulturowe i na to są wydawane dodatkowe pieniądze. Proszę Państwa, te zabiegi różnego rodzaju osłabiania w ogóle instytucji rodziny, tradycyjnej rodziny, na której nam tak bardzo zależy, czy walki z wartościami chrześcijańskimi, instytucjonalnej, czyli od takiego poziomu najmniejszego, bo Państwo słyszeliście o tej karcie LGBT+, od takiego, czyli od 0,4, czyli od żłobka, przedszkole i tak dalej, po język, jak Państwo widzicie w wszystkich dokumentach, poradnikach, przewodnikach, służbie zdrowia, wszędzie, prawda, doprowadziło do tego, że w krajach zachodnich te wartości praktycznie podmyto od fundamentów. Możecie Państwo zobaczyć, że nawet w takich tradycyjnych państwach chrześcijańskich jak Irlandia czy Hiszpania, kościoły to już się niszczy albo zamienia na hipermarkety. I Polska jest ostatnim państwem, które stoi na straży tych starych wartości. Polska przeszkadza im, po prostu przeszkadza. I proszę Państwa, i chcę Państwu powiedzieć, że to jest w ogóle taki wymiar, który ma dużo szersze znaczenie, bo zobaczcie, to co Państwo wiecie na przykład z tej karty LGBT+, która jest, o której Państwo pewnie wiele słyszeliście według tych standardów WHO, ja nie będę tego powtarzał, bo to po prostu aż na pewno Państwo słyszeliście, ale to, o czym mówi się mniej, to znaczy na przykład w tym drugim punkcie na samym dole jest informacja o tym, kto miałby nauczać tej wcześnej seksualizacji dzieci, prawda? Komu miały być powierzone te obowiązki? No oczywiście organizacjom LGBT, prawda? I to jest jeszcze większy problem, moim zdaniem, jeżeli oni mieliby nauczać o rodzinie. Często nie mając w tym zakresie własnego doświadczenia. I jeszcze jest inny punkt, punkt czwarty w tej deklaracji. Na niego też warto zwrócić uwagę. Mianowicie punkt czwarty mówi o tak zwanej klauzulach antydyskryminacyjnych w kontaktach miasta z podmiotami zewnętrznymi.
O co chodzi? Chodzi, proszę Państwa, o to, że nikt nie może współpracować z miastem, tak jest deklaracja w Warszawie podpisana, kto nie podziela tych zasad wartości, tego katalogu wartości, w mojej ocenie tak to należy czytać. Tego katalogu wartości nikt nie może współpracować z miastem, bo jeżeli nie, to co? I tam jest co napisane? Sankcje. Jest słowo sankcje. Czyli co to oznacza? Jak Państwo byście chcieli wynająć, nie wiem, z dziada pradziada na przykład podzielacie świat wartości chrześcijańskich, chcielibyście wynająć w takim mieście, no nie wiem, lokal na prowadzenie działalności gospodarczej, no to nie, prawda? No to nie. I proszę Państwa, i to jest problem bardzo agresywnego wchodzenia tych organizacji w naszą sferę wolności, bo jak Państwo wiecie, to jest tak, że oni często potrafią wrzeszczeć o konstytucji, o demokracji i tak dalej, o wolności, a sami mają z tym bardzo duży problem. Sami mają z tym bardzo duży problem. Dlatego, że im się mylą, proszę Państwa, podstawowe definicje. Definicje tolerancji. Czym innym jest tolerancja, czym innym jest akceptacja. Bo to jest tak, że ja mogę tutaj stać, proszę Państwa, i mogę być osobą tolerancyjną dla różnych odmienności. Ja, proszę bardzo, uważam, że wszyscy powinni mieć takie same prawa, tak? Ale kiedy już cofamy się jakby kawałeczek dalej, idziemy w bok, przechodzimy na słowo akceptacja, kiedy tą tolerancję moją próbuję się zamienić na to, żebym ja akceptował to ich agresywne zachowanie, wchodzenie w naszą sferę wolności, to to już jest całkowicie co innego. Bo to działa, proszę Państwa, na zasadach takich, że jak się da palec, to nie łapią za całą rękę. I wtedy już przechodzą jakby od, tu mamy tak, tolerancja, akceptacja. I tutaj jest jeszcze kolejny schodek, który oni pokonują i przechodzi to już w penalizację. Czyli co to oznacza? Czyli to oznacza, że wprowadzanie do prawa karnego zasad, że jak się z nami nie zgadzacie, gdzie? Do więzienia. Prawda? Bo to jest tak, że, proszę Państwa, no w krajach zachodnich już miały miejsce takie zdarzenia, które no, aż mi się w głowie nie mieszczą, prawda? Gdzie tam na przykład oskarżono jakiegoś pastora, że cytował Pismo Święte w zakresie właśnie dotyczącym tych spraw. Oskarżono za to, że cytował Pismo Święte, prawda? Macie Państwo dzisiaj jakby przypadki takie, że no politycy jakby tej nowoczesnej lewicy no mówią o tym, że wprost, prawda? Znaczy na przykład z partii Biedronia człowiek powiedział o tym wprost, co oni wcześniej próbowali chować, że za homofobię to do więzienia, prawda? Za homofobię to, wiecie Państwo, no to <laughs> co ja tu Państwu będę mówił, no mój los już jest w takim razie przesądzony, prawda, jak Państwo wiecie. A mam nadzieję, że jak dobrze dzisiaj wypadnę, to przynajmniej paczki do więzienia będziecie mi wysyłać, bo to jest tak, że biorąc pod uwagę, proszę Państwa, biorąc pod uwagę jeszcze to, że wcześniej politycy Platformy mówią, mówili, że za rozliczanie reprywatyzacji też pójdę siedzieć, no to już kilka kolejnych lat mam dodatkowo.
No, rzeczywiście.
Dlatego, proszę Państwa, jest tak, że Jest tak, że to jest kwestia moim zdaniem absolutnie fundamentalna, żeby z Polski społeczeństwa bardzo, z Polaków, czyli społeczeństwa bardzo tolerancyjnego, nie wprowadzić terroru i jakby nie zmienić tego całkowicie w sytuację, która potem będzie nie do, proszę Państwa, nie do zmiany, bo zwróćcie Państwo uwagę, nam się wydawało, że jak widzieliście te wszystkie jakby agresywne organizacje lewicowe, gdzieś tam czasem pewnie Państwo widzieliście na YouTubie, czy gdzieś tam w telewizji, prawda, to co nam się wydaje? Nam się wydaje, a to tam jest gdzieś daleko, w Polsce to nigdy nam nie grozi, prawda? A nagle się okazuje, że co, no mijają kilka miesięcy, wprowadzają w Warszawie, chcą wprowadzić w Krakowie, a z Krakowa to już niedaleko, prawda? Znaczy, to jest tak, że przychodzi taki moment, po prostu oni wsadzili nogę w drzwi i teraz jest jakby walka, czy my pozwolimy wejść dalej, czy nie, prawda? Ja będę Państwa chciał zachęcić do tego, żeby jednak powiedzieć nie, żeby Polska była krajem prawdziwej wolności, bo przykład jeszcze, podam Państwu konkretny przykład pracy Unii Europejskiej. Mianowicie tak, na przykład Unia Europejska podpisuje bilateralne umowy z innymi państwami. Przykładowo, umowa podpisana Unia Europejska, Singapur. Jaka jest klauzura związana z wypowiedzeniem tej umowy? Jaką klauzurę tam zapisano w tej umowie? Proszę Państwa, klauzurę dotyczącą tego, że umowa jest wypowiedziana, jeżeli nie będą przestrzegane zasady tam LGBT, czyli to będzie dyskryminacja ludzi LGBT. Co zrobił polski rząd? Polski rząd mówi tak, okej, chcecie wpisać coś takiego, to my chcemy, żeby analogicznie wpisać, że umowa jest wypowiedziana, jeżeli będzie nie tylko dyskryminacja LGBT, ale również dyskryminacja chrześcijan. Proszę bardzo, no to niech to będzie jakby równe, prawda? I co powiedzieli? Że nie. Znaczy, tam to może być, a tutaj chrześcijanie to rozumiem, że mogą być dyskryminowani, tak? Znaczy, to jest i proszę zobaczyć, znaczy ja mówię na początku tak, zaczynaliśmy jakby od elementów oświaty, edukacji, potem przeszliśmy do języka, potem do współpracy gospodarczej, a teraz te umowy dotyczą już współpracy we wszystkich obszarach, znaczy w każdym obszarze naszego życia, prawda? I to jest kolejna rzecz, którą chciałem Państwu podkreślić, bo niestety ja powiem Państwu, że dlatego mi bardzo zależy na spotkaniach bezpośrednich z Państwem i jeżdżę od rana do wieczora, dlatego że system medialny w Polsce jest nierówny, jest po prostu taki, że w Polsce jest gigantyczna machina propagandowa, która po prostu jest nie do powstrzymania. Ja podam Państwu przykład taki, że ja powiem tak. Ja sam znam, jestem gotowy na ten temat rozmawiać, proszę bardzo, będą pytania, możemy o tym porozmawiać, ja się nie boję rozmawiać na ten temat. Właśnie chcę Państwu powiedzieć tak, proszę Państwa, przykład. Ja sam mam znajomych, Państwo pewnie też macie znajomych, albo nawet takie osoby w rodzinie, wiecie, że to są dobrzy ludzie, ale naoglądali się tego TVN-u i po prostu nie przemówi im się. Ja powiem Państwu tak, że przykład, oglądając TVN, Ludzie mają wrażenie jakie? Że nasza władza aresztuje dzieci za to, że jeżdżą na hulajnogach.
No właśnie.
Proszę Państwa, no przecież jakby człowiek tylko oglądał TVN, to miałby przekonanie, przyjechał Jaki do państwa, do miejscowości i będzie szukał dzieci, którzy jeżdżą na hulajnodze, żeby ich do aresztu po prostu schować, prawda? Znaczy, to jest tak. I teraz sobie wyobraźcie, że gdyby nie było tego TVP wspomnianego, to kto by miał to sprostować? Bo wcześniej było tak, że jak myśmy nie rządzili, to w TVP byli ci, co dzisiaj są w TVN-ie, prawda? I dzisiaj mieliście tak, przełączycie, mieliście pilot i był tak, TVN1, TVN2, TVN3.
Tak.
I wszędzie było to samo. I dlatego, i między innymi dlatego tak mocno zwalczają TVP. Mimo że jak Państwo wiecie, i nasza władza, i TVP, i wszyscy popełniamy błędy. Ale to nie jest tak, że ludzie są wolni od błędów. Ale mi zależy na tym, żeby ludzie, tak jak w większości państw, czy w wszystkich państwach Unii Europejskiej, było tak, żeby ludzie po prostu mieli wybór. Jeżeli mają informację X, to mogą ją sobie zweryfikować w drugim miejscu i samemu podjąć decyzję, jak jest naprawdę, zweryfikować sobie te fakty. Co to jest za demokracja, kiedy na przykład za czasów Platformy trzy największe telewizje prezentowały to samo? Co to jest za demokracja? Chcę Państwu powiedzieć, że to jest tak, że przecież Polska była jedynym takim państwem w Europie, gdzie trzy największe telewizje należały do jednego nurtu. Trzy największe telewizje. Tylko przez chwilę jeszcze Włochy Berlusconiego takie były. To dwa państwa mieliście państwa w Europie. A reszta? No, w innych państwach było tak, że jest program pierwszy, proszę bardzo, to jest jeden nurt, program drugi, drugi nurt. Każdy może sobie tu poglądać informacje, tam podjąć decyzję, prawda? A w Polsce? A portale, na przykład największe portale internetowe?